SZUTKOWSKI, Śląsk Wrocław. Na drugim Karol Trela, Gilus Gilowice. Na trzecim Jan Zuchowicz, Skalar Warszawa. Na czwartym Konrad Seremet z Unii Oświęcim, który uzyskał najlepszy wynik eliminacji. Na piątym Aleksander Olejnik, M K P Szczecin. Na szóstym Adrian Misiarz, Sparta Biłgoraj. Na siódmym Robert Kusto, Orka Lubań. I na ósmym Kamil Szydłowski, Akwawit Leszno. Nieoficjalne wyniki: Aleksander Olejnik, M K P Szczecin, Konrad Seremet, Unia